Szanowni Państwo, kilka dni temu, 1 grudnia, jako przewodnicząca Gminnej Komisji Wyborczej miałam przyjemność wręczyć zaświadczenia o wyborze do Rady Gminy nowo wybranym Państwu radnym. Dzisiejsza sesja to kolejne ważne wydarzenie w życiu naszego miasta. Jest ona ukoronowaniem tegorocznych wyborów samorządowych. Wyborów, podczas których lokalna społeczność, zmierzając do lokali wyborczych, pokazuje, że samodzielnie chce decydować o własnych sprawach. Jest to możliwe dzięki działającym mechanizmom demokracji i postępującemu procesowi tworzenia społeczeństwa obywatelskiego. W listopadowych wyborach oprócz radnych gminy wybieraliśmy także burmistrza. Człowieka, który już w chwili podjęcia decyzji o ubieganiu się o mandat przyjął na siebie zobowiązanie, że bierze odpowiedzialność za funkcjonowanie naszego miasta i gminy. Szanowny Panie Burmistrzu, zgromadził Pan spory kapitał społeczny. To właśnie Pana większość wyborców obdarzyła zaufaniem. Serdecznie gratuluję wyboru i życzę, aby ciężar odpowiedzialności, który na Panu spoczywa, nie przytłaczał, lecz był źródłem siły i inspiracji. By dobrze układała się współpraca z Radą, a mieszkańcy Kamienia Pomorskiego wspierali Pana w decyzjach. Życzę dużo optymizmu i konsekwencji w działaniu. Wyrażam też przekonanie, że pełnienie funkcji burmistrza będzie dla Pana źródłem osobistej satysfakcji, a dla nas powodem do zadowolenia. Szanowni Państwo, korzystając z okazji, chciałabym na ręce ustępujących panów burmistrzów, obecnego tutaj pana burmistrza Andrzeja Jędrzejewskiego i pana burmistrza Bronisława Karpińskiego, złożyć podziękowania za wieloletnią pracę na rzecz naszej lokalnej społeczności i życzyć powodzenia w dalszym życiu zawodowym i prywatnym. Zaświadczenie, że został Pan wybrany na burmistrza gminy Kamień Pomorski. Gratuluję serdecznie.
Obejmując urząd burmistrza gminy, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Wysoka Rada, Panie, Panowie Sołtysi, mieszkańcy gminy Kamień Pomorski. Jestem dumny, że mogę stanąć przed tak wielką ilością osób. Wierzcie mi, że w najjaśniejszych snach nie spodziewałem się, że będzie Was aż tyle. Staję tu z pokorą po ceremonii zaprzysiężenia. Zaprzysiężenia stanowiska burmistrza, które otrzymałem dzięki Wam. Wam, mieszkańcom gminy Kamień Pomorski, którzy zaufali mojej osobie. Zanim przejdę do podziękowań i zaproszenia Państwa do współpracy, pozwólcie, że osobiście podziękuję ustępującym burmistrzom. Nieobecnym, co prawda, chyba że się mylę, panu burmistrzowi Bronisławowi Karpińskiemu, jak również jego zastępcy, panu Andrzejowi Jędrzejewskiemu, za te 12 lat, które wkład i trud, które włożyli w pracę na rzecz naszego dobra. Jestem podbudowany i myślę, że nie tylko ja osobiście, ale również mieszkańcy chcieliby podziękować Panom za to, co dla nas zrobiliście. Jeszcze raz w imieniu tych mieszkańców, ale i swoim własnym, naprawdę Państwu z całego serca dziękuję. I dziękuję koleżankom, kolegom, którzy objęli mandat radnego. Zapraszam Was już dziś do współpracy. Mam nie nadzieję, a wręcz przekonanie, że nie tylko ja jako burmistrz, ale również i Państwo będziemy współodpowiedzialni za to, co się na terenie Kamienia Pomorskiego, gminy Kamień Pomorski przez najbliższe 4 lata będzie działo. Mam również przekonanie, że zrobimy wspólnie razem wiele dobrego.
Nie chciałbym zapomnieć w tym momencie również o Państwu, mieszkańcach, ale i sołtysach. Zapraszam do współpracy. Proszę Was nawet o to, abyście pomogli mi osobiście, jak również wszystkim urzędnikom czy osobom, z którymi można współpracować, z którymi trzeba współpracować. Chciałbym bardzo podziękować mojej żonie, której tu dzisiaj nie ma, ale dzięki jej wsparciu w moją pracę społeczną, jej wielkiej cierpliwości stoję tu przed Państwem. Jest mi niezmiernie miło, że jest również moja rodzina. Co prawda nie ma wśród nas moich rodziców, ale w tym dniu myślę, że spoglądają z góry i pomogą mi osobiście prowadzić ten urząd na tyle dobrze, aby byli z niego dumni. Nie ze mnie, ale tutaj z całego urzędu. Chciałbym Państwa zapewnić również, że będę wszystko robił, aby forma naszej współpracy była nie tylko formą spotkań towarzyskich, ale w szczególności pracą dnia codziennego. A nie będę uciekał od tego, aby się z Wami spotykać. I proszę również o to moich kolegów, koleżanki z Rady, jak również pracowników Urzędu Miejskiego. To tylko dzięki Państwa zaangażowaniu dojdziemy do momentu, w którym za 4 lata każdy z nas przyjmie podziękowania za spełniony obowiązek. Bo to, że tutaj dzisiaj siedzimy i tu, że ja przed Państwem stoję, jest to w tej chwili naszym obowiązkiem służyć Państwu. Proszę Państwa, krok po kroku. Proszę Was bardzo, zbudujmy naszą gminę, Waszą gminę, zamożną i perspektywiczną. Gminę, która nazywa się Kamień Pomorski. Naszą wspólną gminę. Dla Was, drodzy mieszkańcy, koleżanki i koledzy. Dziękuję.
Chciałbym również zaprosić po tej krótkiej sesji na słodki poczęstunek, abyśmy spojrzeli na to w sposób bardzo radosny, w sposób taki, aby wejść w następne 4 lata pracy z nadzieją na to, że będzie lepiej, że będzie lepiej, że damy radę. Dziękuję jeszcze raz.
Administracji, pana burmistrza Karpińskiego i w jego imieniu. Z wielką pokorą przyjęliśmy decyzję i wolę naszych wyborców. Chciałbym pogratulować panu burmistrzowi Kuryle, to już raz zrobiłem w poprzedniej sesji, ale teraz jeszcze tak w sposób uroczysty jeszcze raz panu przewodniczącemu Goluździe oraz szefowi sztabu Moja Gmina, Mój Powiat, panu Wiesławowi Żelkowi. Składam serdeczne gratulacje i chciałem powiedzieć, że życzę tego, aby udało się panu burmistrzowi zrealizować wszystkie plany, które pan zamierza. Bo wierzę, że pan ma dużo dobrej woli i potrafi pan przeprowadzić proces kontynuacji rozwoju gminy. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego.
Ten anioł szczęścia nie ma twarzy, ale nie ma twarzy dlatego, że będzie przybierał postać i twarz każdej osoby, która się do Pana zwróci i ma nadzieję na zawsze dobre wsparcie.
Dziękuję bardzo.
To może jak idą związki, to po kolei drugi związek się dołączy.
To wam gwarantuję. Dziękuję bardzo.
Jeszcze nie wierzyłam, że wystartujesz, ale wierzyłam w twojego
Trzeba
No jak wyszło,
Dobra.
Ja chciałem powiedzieć tak, oprócz tego, że a ta pora na zmiany, to jest tak pora, że to jest takie ogólne hasło, ale ta pora na zmiany, tych zmian oczekują wszyscy, które życzę tego, się został
Dziękuję.
Nie, tu jest jeden został tylko. Wszystkiego dobrego.
Nie
Pamiętaj, że na nas liczysz i my liczymy na tobie.
No na pewno.
Matka,
Panie burmistrzu, a to jest ode mnie i od moich pracowników, bo oni, pomimo że jesteśmy w innej gminie, odbierali mój stres i nawet dzisiaj odbierałam życzenia jako zwycięstwo dla mnie. Także życzę Ci wszystkiego dobrego i radź sobie przy mojej pomocy, radź sobie. Jak najbardziej, jak najbardziej. Ja jestem sam zresztą wiesz.
No i życzymy Ci tego. Trzymaj się.
Pomyślności, wytrwałości. Trzymaj się Bogu.
Powodzenia i spełnienia wszystkich zadań.
Cześć młoda.
Stanisław, życzę Ci, żebyś tak jak się dokładnie ślubowanie prowadził wszystko dobrze i przede wszystkim jeszcze się wszystkiego najlepszego.
To są kwiaty gminy wszystkich pracowników tak? Tutaj list gratulacyjny mojego dyrektora wybrali zrobili jak dyrektora powiatu dzisiaj. Bardzo proszę, powodzenia życzę.
Tak symbolicznie.